Siemanko, z tej strony impostorek kropka p l i dziś będziemy grać na Craftplayu, nie, nie na Craftplayu, tylko CraftCube. I dziś wbijamy może z trzydzieści serc. Zobaczcie, ile mam serc, bo to jest czwórka, a na tamtym serwerze to było, tamten serwer to dwójka. Dlatego miałem tak mało serc, dlatego że tutaj byłem zbanowany, więc nie mogłem na razie grać na czwórce, ale już dziś mogę. No i jestem netherite'owy i dziś postaram się zdobyć trzydzieści serc oraz może trochę kasy, bo zobaczcie, jak gdy weszłem od razu na konto, czyli na czwórkę, to zobaczyłem, że mam na koncie dwadzieścia osiem tysięcy kasy. Wydałem osiemnaście, bo mi było bardzo dużo rzeczy potrzebne, więc no, tak jak normalni ludzie każdy wydają wszystko, całą kasę, ale ja mam do poniedziałku koledze oddać pięćdziesiąt tysięcy, więc muszę nadrobić, bo mi proponuje nieskończone serca. Więc dobra, zacznijmy tak. Pójdźmy na swojego homa, bo tam już mamy trapa zrobionego. A nie, to w innym mamy trapa. W innym domu. Serio, nie gadaj, straciłem ten dom, ale dobra. Najlepszym sposobem będzie dostanie się tam. No nie, muszę iść znowu na spawn. Serio? No dobra. Chodźmy. Oj, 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 może teraz przyjechał do mnie brat, ale co? Yy, poczekajcie chwilę. Musimy zrobić lekkie cięcie. Dobra, już jestem, widzowie, i powiem tak, tepnijmy się na mojego drugiego homa. Wpisuję homes i powinno mnie tam tepnąć. No nie, no co jest? Ale dobra, miałem znowu pójść na spawna, bo shulker boxa miałem wziąć. Ale dobra, zjemy sobie. Pójdziemy po shulker boxa z elytrą, bo tam mam wszystko. Nie ten, tylko ten, o tak. I chodźmy na home. Tam mogę mieć jeszcze obsydian tutaj w tym shulker boxie. Ale dobra, pójdźmy tam. O nie. Teraz otwórzmy sobie shulker boxa. Weźmiemy sobie elytrę. I weźmiemy jeszcze sobie fajerwerki. Zabieramy shulker boxa. Żebyśmy oczywiście z nim nie zginęli.
Ojoj, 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 oj. Kurde. Kurde, trochę mnie walnęło. Ale dobra. Chodźmy na górę. Zjedzmy jeszcze raz. Założymy elytrę. I chodźmy na górę. Ojoj. No dobra. Teraz trzeba jakieś bloki. Może będziemy mieć tutaj jakieś bloki. Dobra. O, mamy, dobra. Ja tu muszę dobudować. Owsianka! Mm. Trochę to jest nierówno, ale nie karajcie mnie, to tak ja buduję. Tylko też jestem średnio, tak sam powiem. Dlaczego mi się tak dziwnie czanki ładują? Hmm. Ja się nie martwię o serca, bo i tak mam ich dużo. Oho, to tu jest problem. Tak to jest dobrze. Dobra. Chodźmy tak. Dlaczego tak jest dziwnie? Zjedzmy i zniszczmy. Dobra. Jesteśmy przygotowani. Ja na wszelki wypadek nie będę robić. Ale dobra. Pierwsza osoba, to wpisujemy tak. Kto chce free i ty T P A. Dobra. Oczywiście jest jedna zasada, nie możecie tepać osób z rankami. Jak to mówiłem na moim pierwszym filmiku z Minecrafta. To już możecie wiedzieć. Czekamy, aż ktoś będzie chciał ode mnie i ty. Ej, zobaczcie, widzowie. Zobaczcie, ktoś tutaj dał nick do nie, Discorda. Zaakceptujemy go. Zapamiętajcie nick. Polak dwa cztery hashtag. Tutaj znajomi.
dwadzieścia cztery hashtag <clears throat> pięć trzy osiem trzy, ok. pięć trzy osiem trzy. <clears throat> Wysyłamy. Hmm. Mhm. <clears throat> Nie dziwcie się, dlaczego tak robię, bo tak krztusiłem się niedawno. <clears throat> Dobra, dobra, trudno. Najwyżej, najwyżej zginę. Dobra, zawsze się mówi trudno. Dobra, S. Chodźmy na mm, spawna. <clears throat> O, ktoś przyszedł kolejny do domu. Mm, dobra. Dobra, zrobimy jeszcze kolejne lekkie cięcie, żebyśmy mogli sobie znaleźć jakąś bazę. Dobra, widzowie. Będziemy robić oto ten crafting dzisiaj. Już mamy trochę zrobione. Mamy obsydian, mamy mączkę kostną. Teraz te, te, pie, te sześć rzeczy trzeba kupić. To chodzimy do sklepu. Chodzimy do minerały. I za tysiąc osiemset kupujemy trzy bloki. dwa, trzy. Ok, zostało nam pięć tysięcy, to łatwo. Bloki złota. I jedno oko pająka. Sfermentowane. Dobra, idziemy kupić.
Po tym, po tym wszystkim, co kupiliśmy, zostało mi tylko trzy tysiące. Bardzo powiem wam chętnie, chciałbym, żebyście zostawili mi trochę subskrypcji na kanale. Za to, co robię. Tak się poświęcam. Oho! Ten crafting działa! Okej. Mamy to. Serce skraftowane. Mamy to! dwadzieścia siedem serc. Okej. Jednak to działa. Ja widziałem wiele podróbek. Więc nie polecam prosić kogoś o serce, bo nie da prawdziwego. Tylko fałszywkę. Ra- radzę wam robić taki crafting. Dobra, ja się z wami żegnam i to na tyle. Do zobaczenia!